Nie wykluczają amerykańskie służby, że Trump został wręcz zwerbowany przez rosyjskie służby 30 lat temu.
Pana wypowiedzi podczas tego spotkania przedwyborczego o tym, że Donald Trump może mieć związki wręcz agenturalne z Moskwą.
Nie, tego typu sugestii nigdy nie zgłaszałem. Nikt nie mówi tutaj o zawieszeniu prawa do azylu. To jest nieprawda. Jednym z elementów strategii migracyjnej będzie czasowe, terytorialne zawieszenie prawa do azylu. I będę się domagał uznania w Europie dla tej decyzji. Tak jakby ci ludzie nam wojnę wypowiedzieli. To są biedni ludzie, którzy szukają swojego miejsca na ziemi. I nie trzeba robić takiej obrzydliwej, ponurej propagandy wymierzonej w migrantów, bo to są ludzie, którzy potrzebują pomocy. Kilkaset prób pokonania tej granicy. To nie są uchodźcy, to coraz rzadziej są, nie wiem, migranci, rodziny biedne szukające pomocy. W 80 przypadkach na 100 mamy do czynienia z zorganizowanymi grupami młodych mężczyzn. Te prognozy nie są przesadnie alarmujące. Tak jak przewidywaliśmy i o czym wczoraj rano we Wrocławiu na naradzie sztabu kryzysowego takie informacje odebrałem i one się potwierdzają, ten niż, który przyniósł te ulewne deszcze w Polsce i w Czechach, jest nie do końca przewidywalny. Jak Państwo wiecie, te prognozy w ciągu ostatnich 48 godzin zmieniały się, ale generalnie one nie są optymistyczne. Baltic Pipe to jest bardzo ciekawe rzeczy pan opowiada. Tak się składa, że ja byłem pierwszy w Polsce, który Norwegom zaproponował pracę nad Baltic Pipe. Mamy ważne kontrakty rosyjskie. To wiadomo, że my tego norweskiego gazu za dużo nie potrzebujemy. Powiem to wprost. Niektóre założenia dotyczące emisji CO2, one rozbrajają europejską gospodarkę. Gdyby oni nie zablokowali przede wszystkim odnawialnych źródeł energii, tu szczególnie chodzi o wiatraki, ale nie tylko. Gdyby utrzymać tylko to tempo, to nie było żadne rekordowe tempo, jeśli chodzi o odnawialne źródła energii za moich czasów. Ale gdyby tylko utrzymać, a wiadomo, że w planie był wzrost, ale żeby tylko utrzymać to tempo, tylko jeśli chodzi o wiatraki. Wystarczyło nie blokować tego, co robi cały świat. Dlaczego oni się tak uwzięli? Ja nigdy nie mówiłem, że mur nie powstanie. Mur nie powstanie ani w ciągu roku, ani w ciągu 3 lat. Nie wybieram się do Brukseli. Przychodzę tu do Brukseli z kraju, który głęboko wierzy w sens zjednoczonej Europy. O tym, że rząd Ewy Kopacz strzelał do górników. Jakoś ja nie zauważyłem żadnego rannego górnika.
Ewa Kopacz miała już przygotowany projekt. Nie, ja nie żałuję, że nie wprowadziłem 500+, bo ja bardzo dokładnie liczyłem, znaczy mówię o całym moim rządzie, na co Polskę bezpiecznie stać, a na co Polski nie stać. Przyjmuję podniesienie wieku emerytalnego do 67 roku życia dla mężczyzn i kobiet. Tłumaczyliśmy, dlaczego jest to konieczne. Nie będziemy podnosić wieku emerytalnego po wygranych wyborach. Naczelną zasadą polityki finansowej mojego rządu będzie w związku z tym stopniowe obniżanie podatków. Jesteśmy gotowi do decyzji, w tym do korekty, do podwyższenia o 1 punkt procentowy.